Witam Was bardzo serdecznie w możliwe, że nowej grze, grze na moim kanale. Yy, zacznijmy od yy, pierwszej rzeczy. Dlaczego możliwe, że nowej grze na moim kanale? Ponieważ nie wiadomo, czy Wam przypadnie do, do gustu taka gra oraz nie wiadomo, czy będę miał czas na nagrywanie jej, tak szczerze powiedziawszy, ponieważ to jest gra, która już wiem, że będzie mnie wciągać. No, a niestety, <laughs> jeśli będzie mnie wciągać, to nie wiem, czy zawsze będę czekał na okazję do nagrywania. Dlatego nie chcę nic obiecywać, ale to będzie taki pierwszy odcinek, żeby sprawdzić w ogóle, czy Wam się spodoba. Hmm. Więc tak, jak możecie zauważyć... E, zacznijmy od tego w ogóle, co to jest za tytuł, bo nie rozpocząłem, jest tylko napis Mały Tomb Raider. E, gra się nazywa Rise of Tomb Raider. To jest kolejna część e, z bardzo popularnej serii, którą jestem pewien, że każdy z Was zna. E, opowiada ona, z tego co na początku wiadomo, o pierwszej wyprawie takiej, w której Lara Croft dopiero e, będzie archeologiem, z tego co rozumiem, że to jest jej taka pierwsza wyprawa, takie rozdziewiczenie, że tak powiem. E, na razie wiadomo tylko tyle, że będzie jakaś świątynia, że będzie zimno i nic więcej. Ja właśnie rozpocząłem grę, żeby zobaczyć dźwięk, jak wypada dźwięk i tak dalej. Na razie zostawię taki, bo nie wiem, jak będzie na nagrywaniu, bo nie nagrywałem wtedy akurat. Bo w tej grze wydaje mi się, że bardzo ważne, ważne będą dialogi, więc jednak one muszą być trochę głośno, ale jeśli na przykład dźwięki, nie wiem, z pistoletu, że muzyka będzie za głośno, to postaram się to jak najszybciej zmienić. Hmm. Oczywiście zaczniemy od nowej gry, bo tutaj przeszedłem dosłownie, nie wiem, dziesięć piętnaście minut, coś w tym stylu, żeby tylko sprawdzić i jak widzicie zero procent, że może być ciekawe. No ale to był tylko taki mały samouczek, dlatego rozpocznijmy od nowa. Ja się na moment zamknę, ponieważ jak wiadomo będzie cutscenka. Oczywiście. E, a, no tak, jeszcze poziom trudności. E, wydaje mi się, że nie będziemy jakichś hardkorowych poziomów brali i rozpoczniemy na normalu, bo oczywiście no łatwego też nie będziemy. No, jedyna różnica jest taka, że ułatwione celo-, celowanie jest wyłączone i mają zwykłą ilość zdrowia i obrażeń.
Co sprawia, że chcemy przekraczać granice ludzkiego poznania, zapuszczać się w nieznane? Jako dzieci kwestionujemy otaczający świat, uczymy się, ale stopniowo zatracamy umiejętność dziwienia się. Ale nie wszyscy. Są odkrywcy, poszukiwacze prawdy. To właśnie ci pionierzy kształtują przyszłość całej ludzkości.
Nasza ekipa ma już dość. Nic nie przekona ich do zapuszczenia się w te góry.
Gdzieś tam jest zaginione miasto.
Przed nami niezła wspinaczka.
Nie poddam się.
Wiem.
Powinieneś tu zostać z ekipą.
Nie ma mowy. Jeszcze trochę. Zaczekaj na widok, Laro. Złap moją rękę.
Dzięki.
No, widok jest ciekawy.
Spójrz na to.
Wspaniale. Ale zsuwający się ze szczytów śnieg to zły znak.
Oczywiście wiadomo,
Szlak prowadzi na górę. Ze szczytu będziemy mieć świetny widok na dolinę.
sterowanie standardowe wsadem.
Dobra, możemy trochę zwolnić?
Co mi się osobiście od początku nie podoba? Nie wiem czemu mam wrażenie,
Ten wiatr jest obłędny!
Nie możemy się zatrzymywać!
że mm, mimika twarzy jest trochę słabo dopasowana do polskiej wersji
Hej, nawet jeśli nic tam nie znajdziemy, pamiętaj, że twój tata byłby z ciebie dumny.
Wiem.
językowej.
Mam jednak co do tego dobre przeczucie.
To jest najgorsze, że oni dużo będą mówić, dlatego mówię, że nie jestem pewien co do głośności, e, bo ponieważ co jak co, fabuła jest
O! Niech to!
Wszystko w porządku?
ważna.
Straciłam równowagę.
Wręcz bardzo ważna w tego typu grze.
Nic mi nie jest.
E, osobiście grałem tylko w poprzednią część.
Lara!
Dobrze.
Cholera. Mało brakowało.
Dobrze. Wracając do tematu.
Laro! Wszystko w porządku?
E,
Jonah!
wiem, co tutaj robić, dlatego aż tak nie muszę się skupiać, ponieważ
Tutaj jestem!
Zejdę tam po ciebie!
wcześniej właśnie zagrałem akurat ten początek.
Nie!
Ale wracając, e, grałem tylko w poprzednią część,
To zbyt niebezpieczne! Dam radę wspiąć się na górę!
Jesteś pewna?
czyli z-, zwykłego Tomb Raidera.
Zostań tam!
Nie miał jakiejś specjalnej nazwy. E, wydawało mi się, że wtedy to była dopiero pierwsza przygoda jej, ale z tego co rozumiem, e, to jest jeszcze wcześniejsza, tamta była jakaś, nie wiem, Mm. Dawno nie grałem i nie pamiętam już dokładnie, jak to leciało, ale nie jestem pewien, czy po prostu to jest lekko odgrzewany kotlet, jeśli chodzi o początek fabuły, czy
Muszę przeskoczyć.
Tak, w porządku.
mm, po prostu ja nie zrozumiałem.
Chwyć mnie za rękę. Mam cię.
E, Że zobaczymy.
Niech cię, Laro.
Poprzednia część mi się bardzo podobała.
Przyprawisz mnie kiedyś o zawał. Nic ci nie jest?
Fabuła mi się mega spodobała najbardziej z tego wszystkiego.
Nie. Idziemy.
Walka i tak dalej była dla mnie w porządku. Jak na to, bo osobiście ja jestem osobą, która nie lubi strzelanek. Jestem graczem, który nie, lu nie lubi strzelanek, co nie jest zbyt częste aż tak.
Chyba musimy przez nią przejść.
I właśnie zdziwiłem się, ponieważ tam mi się podobało jednak to,
Nie jest źle. Gdyby zepsuła się pogoda, możemy zaszyć się w tej jaskini.
ten sposób walki. Głównie dlatego, że walczyłem z łuku, ponieważ
Naprawdę myślisz, że znajdziemy to zaginione miasto?
Wiem, że mnie trochę ponosi, ale ten stary tropiciel mówił, że widział w tych górach ruiny.
jedyna, jedyne strzelanki, jakie lubię, to właśnie za pomocą łuku. Chociaż nie wiem, czy to aż tak można nazwać strzelanką. Znaczy to oczywiście nazywa się strzelanką, ale dla mnie to zawsze dziwnie brzmiało. Strzelanka z łuku. No ale cóż. Co na start za to mi się podoba, poza tamtym właśnie miejscem, o którym mówiłem, widoki.
Oj, gdybym miał do ukrycia zaginione miasto, pewnie zrobiłbym to na takim właśnie zapomnianym pustkowiu.
Na, tutaj w pierwszej scenie, tak jakby, już widzimy naprawdę pokaźne, wspaniałe widoki.
Mam nadzieję, że ludzie z Trójcy nas nie ubiegli.
Grafika jest na wysokim poziomie i moim zdaniem,
Co ty myślisz?
Jesteśmy już blisko Johna.
no naprawdę
Czuję to. Jeszcze chwila i będziemy na szczycie.
jest na co popatrzeć.
Dobra. Zobaczymy, co tam jest. Podłoże wygląda dość stabilnie, ale trzymaj się blisko ściany.
Dobra. Teraz czeka nas wspinaczka.
Uważaj na spadający lód.
Dobra. Jesteś gotowy?
Do dzieła!
Dobra. Eee, mam nadzieję, że w tej nie będę miał aż tylu faili w tej grze,
Poluzowanych lodowych odłamków.
ponieważ w poprzedniej części byłem często skłonny właśnie podczas takiej wspinaczki yy, nieudolnie,
Powoli i spokojnie. Trzymajcie się mnie.
Uważaj!
O niech to!
O mały włos!
nawet na moment nie można się rozkręcić, jeśli chodzi o rozmowę. Jednocześnie to dobrze, ponieważ aż tak gadatliwy nie jestem, ale pff, powiedziałem, że nie jestem aż tak gadatliwy, a właśnie w każdym wolnym, o, w każdym wolnym momencie rozgrywki staram się coś dopowiedzieć, że mm, może trochę źle to ująłem.
O nie! Nie, nie, nie! Jonah! Trzymaj się!
Nie. Przywnę mocniej do ściany. Dasz radę przeskoczyć?
Dam radę!
Ja nie dam rady. Just do it.
Cholera! Chyba nie dam rady przeskoczyć.
Zostań tu! Wezmę linę i przymocuję ją na szczycie!
Dobra, poluzuję trochę.
Hmm. Tak jak mówię, jedyne co mi się nie podoba, to na razie voice acting właśnie polski.
Jeszcze trochę, Laro. Dasz radę.
Nie wiem jak jest z angielskim, ale mam takie wrażenie, że polski jest ciut yy, sztuczny. Może nie w przypadku Lary, ponieważ u niej mi się podoba. Jest. Aha. E, u niej mi się podoba. E, jeszcze jakoś dopasowane, ale u naszego wesołego murzynka jak na razie mam tak wrażenie, że jest naciągany, że te emocje są takie na siłę.
Jonah!
O, już widzimy ruinę.
Udało się! Widzę ruiny! O Boże.
Oczywiście nic nie jest tak proste.
A?
O, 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 o.
Cholera. Mam cię. Mam!
To musiało boleć.
Lara! Słyszysz mnie?
Tak!
Podciągnę cię!
Ale co jak co jest wytrzymała, skoro wytrzy-, yy, wytrzymała aż takie uderzenie.
O kurwa!
O tam!
Że nie zemdlała bardziej ani nic.
Szybko! Przerzuć mnie na drugą stronę!
Dłużej cię nie utrzymam! No dalej, Lara!
Jeszcze nie sięga. Dobra. Ty tam nie marudź i trzymaj.
Nie!
Tak zwana kupa.
Laro!
Oj, nie ten przycisk.
Nie utrzymam cię! Lina się ześlizguje!
Jak się ześlizguje lina. To tam pierdolę. Easy peasy. A, jeszcze co do długości odcinków.
Spinaj się!
Prawdopodobnie będą trwały z około dwudziestu do trzydziestu minut. To zależy od zapisów, ponieważ w tej grze zapisy... O, lawina.
Cholera jasna! Rusz się!
Bardzo miło.
Zawróć, Jonah! Znajdź schronienie!
Bardzo miło, że lawina, kiedy akurat chciałem coś powiedzieć ważnego. Ale wracając, to właśnie e, zapisy tutaj w tej grze polegają na tym, że tak jak widzimy, czasem w prawym dolnym rogu jest taka ikonka Tomb Raidera i wtedy jest zapisywana, albo kiedy są obozowiska. Nie wiem jeszcze, jak często będą obozowiska, bo do ani jednego nie dotarłem przez ten czas próby, ale mam nadzieję, że będę w stanie jakoś się zmieścić w tych trzydziestu minutach, około do dwudziestu.
Hmm. Szybciutko. Dobra. Easy peasy lemon squeezy. Wow. No. Nie wiem jak wam, ale mi lekko serducho skacze w takich momentach zawsze w grach. Czyżby się nie udało? No cóż. Kochany śnieg. I od tego momentu dalej nie wiem kompletnie, co się będzie działo.
W życiu najgorsze jest to, że tak szybko się kończy.
Hm.
Starzejemy się, marniejemy, umieramy. Ale co po nas zostaje? Kości? Proch? A co z duszą? Czy wznosi się ponad naszą doczesność? Wierzę, że tak. Prawda kryje się w wielu mitach i legendach. Prawda niedostępna dla nauki, będąca czymś głębszym. Kluczem do życia wiecznego. Chyba znalazłem następny fragment układanki. Jednak nie jestem jedynym poszukiwaczem. Ktoś mnie śledzi, obserwuje każdy krok. Teraz już wiem, że to Trójca. Pradawna, bezwzględna sekta chcąca przejąć kontrolę nad przyszłością ludzkości.
Illuminati.
Muszę działać ostrożnie przez wzgląd na moją rodzinę. Gdyby coś stało się Larze albo Anie, nigdy bym sobie nie wybaczył.
Chyba... Chyba ta część jest po ostatniej. Ostatnia była pierwszą taką naprawdę przygodą. No. Ponieważ tam były zdjęcia, które pojawiały się w poprzedniej części. I wątki takie poruszone właśnie. I był magazyn, z tego co widziałem, że właśnie uratowani. Że wydaje mi się, że ta część jest po poprzedniej. Znaczy, że tamta jest wcześniejsza. Aha.
No.
O!
Lara! To ja!
Anna! O mój Boże! Przepraszam.
Ten czakran był wszędzie w poprzedniej części.
Co ty tu robisz?
Brukowce znowu się do ciebie dobierają, więc przyda ci się towarzystwo.
Wszędzie.
Kolejne kłamstwa. Śledził cię ktoś?
Śledził? Oczywiście, że nie. O co tu chodzi?
Wydaje mi się, że znalazłam grobowiec.
Chyba żartujesz.
Mit o proroku okazał się prawdą. Tata miał rację.
Laro, twój ojciec był chory.
Nieprawda. Był bliski wyjątkowego odkrycia, zdobycia konkretnych dowodów na istnienie nieśmiertelnej duszy.
Kochałam Richarda i mogłam zostać jego żoną. Życie go jednak złamało. Nie chcę patrzeć, jak idziesz w jego ślady.
Ale Ano, on się nie mylił. Mylili się wszyscy inni. Grobowiec jest w Syrii.
W Syrii? Mój Boże, Laro, nie!
Ho, ho.
To szaleństwo! Zajmij się własnym życiem. Wróć do domu.
Wiesz, że nie mogę tam wrócić.
Ale ta obsesja zniszczyła twojego ojca.
Widziałam coś. Coś, czego nie potrafię wyjaśnić. Teraz rozumiem, co działo się z tatą.
To tylko legendy. Bzdury. Nie idź w jego ślady. Wiesz, gdzie cię to zaprowadzi.
Tylko to ma teraz dla mnie sens. Znajdę grobowiec proroka Ano.
Gdzie teraz jesteśmy?
Hej, właśnie wjeżdżamy w strefę wojenną. Na pewno wiesz, co robisz.
Jesteśmy blisko. W kanionie przed nami powinna być oaza.
Tracisz tylko czas. Nic tam nie ma.
Po prostu jedźmy dalej.
Ty płacisz.
Coś tu nie gra.
To e, tylko lokalna milicja.
Powiedziałeś o mnie komuś, tak?
Zapłacili więcej niż ty.
Ty skur...
Jasna cholera! Co? Nie było mowy o strzelaniu.
Zabierz nas stąd!
Cholera! Cholera!
Why you always lie?
O nie, nie, nie! Chłaj!
Nie, nie.
Przynajmniej dotarła do, do celu. Patrzmy na pozytywy. To ja się dziwię, że kobiety nie mają czakranów w torebkach. Lara wszystko zrobiła za pomocą czakrana.
Nie ma odwrotu. To musi tu być.
Tu nie mamy iść? O, fajnie. To wtedy walnęła o ten, o lodowiec. Nie wiem, czy kręgosłupem, czy guzik czy...
Tata wspominał o tym w swoim dzienniku.
Teraz lekko poleciała.
Ponoć grobowiec proroka ukryto wśród skał nad jednym z zapomnianych miast. Według legendy jest tam oaza, w której złożono proroka na wieczny spoczynek.
To jest chamskie po prostu. Cokolwiek chcę powiedzieć, już jest jakiś tekst, którego nie można pominąć. Do góry?
Coś tu jest.
Kontrol. Okej.
Czyżbym trafiła we właściwe miejsce?
Jakoś mi się nie podoba. Niebieskie światełko. Coś czuję, że zaraz dowiemy się, jak używać broni.
Niewiarygodne. To jakaś inskrypcja. Nie bardzo wiem, co to może znaczyć, ale to słowo. Prorok. To tutaj. Tata miał rację.
Instynkt, instynkt przetrwania. Wejść w interakcję.
Hmm, to chyba jakaś mapa, ale nie mogę odczytać słów. W porządku. Widać go tutaj. Dokonuje cudownych uzdrowień. W notatkach taty była o tym wzmianka.
Tu chodzi o Jezusa po prostu, czy... O! Dobra. Pod tabem mamy menu jakieś. Shift, wiadomo, sprint. Eee, Q. To jest jakaś brama, to już to. To jest.
Tu widać, jak prorok przemawia do wrogiej armii. Przekonał ich do złożenia broni.
Mm, nie pamiętam nic takiego w, w, ten, w Biblii.
Oto cuda, jakie czynił prorok z Konstantynopola, niesłusznie zamordowany przez zakon Trójcy.
Grecki poziom pierwszy. Wspaniale. Tutaj mogę coś zniszczyć.
Przeprowadził swój lud przez pustynię, do oazy.
Przez pustynię do oazy.
Ukryte wejście.
Czakran jak zwykle. Wierzcie mi, on tutaj będzie wszędzie.
Nadal nigdzie jej nie widzę. Moim zdaniem nie przeżyła. Dobra, idziemy. Konstantin chce dostać się do grobowca przed zachodem słońca.
Ha, szukają grobowca. Muszę znaleźć go wcześniej. Hmm. Mój grecki zdążył już wprawdzie trochę zardzewieć. Jednak tutaj chodzi o coś ukrytego w pobliżu. Zaznaczę te miejsca.
Jakaś skrzyneczka. Bieżący cel. Skrzynia z monetami. Jakoś za mną jest. Co? Weź interakcję. Aha, do cofania. Widzicie? Czakran! Ja wam mówię. Czakran jest wszędzie. Ta gra opiera się na czakranie.
Ja się cieszę, że w Surgeon Simulator nie ma czakranu. To jest tylko Tomahawk. Nasz ulubiony. Jeśli Czakran działa tak samo jak Tomahawk, to żaden przeciwnik mi nie straszny. Ho, ho!
To niesamowite. Szkoda, że tata tego nie widzi.
No powietrze, widok jest cudowny. O! Już myślałem, że spadnę. Tam jest coś, okej. Okay. Aha, dwa razy. Dobra. Nowa zdolność przemieszczania się tak jakby.
O nie, już tu są. Muszę tam wejść.
Bo powoli może. <laughs> Bo nie chcemy powtarzać co chwilę co jak co. To nigdy nie jest tak proste. On skoczysz? Lol. Wow. Ale właśnie Tomb Raider to jest taka gra, w której jednak cały czas są jakieś te emocje. Pomimo, że wiesz, że ci się uda do-, przeskoczyć, albo przynajmniej masz taką nadzieję, to jednak w, w głowie cały czas masz, a jeśli jednak nie, a jeśli się nie uda, co wtedy?
Zakon Trójcy ścigał proroka i jego lud, aż wreszcie doszło do starcia w ich ukrytej oazie.
Przedostać się.
No co ciekaw, o co chodzi, kim był ten prorok? Oho, ho. Nie wiem czemu, ale mam przeczucie, że ona się nadzieje na którąś broń.
Niech to. No świeć.
Kobieto, nie strasz mnie!
Jakim cudem mnie jeszcze nie zaatakowały? O Jezu, już jest dwadzieścia siedem minut. Jezu, ale tak przyjemnie się w to gra. Naprawdę nie zauważyłem. A żeby kropnąć. Siła. Czołem, ziomuś. O, jest zapis. W takim razie
Tutaj stoczono bitwę.
zobaczymy, co dalej w następnym odcinku.
Armia przeciwko pielgrzymom.
Mi
Zakon Trójcy.
naprawdę się gra podoba. Jeśli to ma być przynajmniej w połowie tak dobre jak poprzednia część, to ja i tak jestem bardzo chętny nagrać to cał-, calutkie. Uwierzcie mi. A właściwie, teraz jak sobie pomyślałem, możecie mi dać znać, czy chcecie, żebym nagrał poprzednią część. Bo to też, e, może być ciekawe. Jeśli chcecie, to poprzednią część mogę nagrać jak najbardziej. Już co prawda ją przeszedłem, że oczywiście ja nie będę miał aż takich wrażeń, ale wy? Czemu nie? Że jeśli byście chcieli, to dajcie znać. A na razie ja się z wami żegnam, oczekujcie następnego odcinka. Na razie, cześć.